<clears throat> Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Miki, a to jest... Czekajcie, ściszę sobie tak. To nie jest kolejny odcinek Tupotu, to jest odcinek inny, o czym innym, mianowicie o Wiedźminie. Konkretnie o grze z 2007 roku, grze Wiedzmin. Gra polska CD Projektu bardzo dobrze się przyjęła, jest do dzisiaj w sercu wielu Polaków. Za granicą też nieźle poszła. Do dzisiaj, no nie wiem, nie mogę wam określić, ile egzemplarzy zostało sprzedanych, ale ileś tam na pewno. Więc tak, nagrywam ten odcinek na spontana z powodu tego, że internetu nie mam. Nie mogę mieć teraz z powodów rzecz jasnych, tym, że mam remont w pokoju i niestety, że tak powiem, przy przenoszeniu mojego komputera coś poszło z internetem i najprawdopodobniej albo prześlę ten filmik dużo później, albo przez laptopa, wsłałem go na laptopa przez pendrive'a. No i tak, powiem wam o tym, bo to jest ogólnie mój projekt, o tym projekcie. Projekt rozpocząłem, że tak powiem, 20... Nie, nie 20. A nie, chyba, no 20 lipca, albo tam 15. I projekt miał przedstawić całą Temerię Wyzimę. No i zacząłem coś tak trochę mi Wesoł pomaga. Jak widzicie, zrobiliśmy sobie teksturę pack taki, ja mam taki skin Wiedźmina, Wesoł ma taki Assassina z Assassin's Creed 3, mam jeszcze teksturę mieczyka, a Wesoł ma teksturkę tomahawka. Jak widzicie, bardzo ładnie to wyszło. Więc tak, jak wszyscy pamiętają, tutaj właśnie nasz ukochany Wiedźmin zaczynał pierwszy rozdział, to jest tutaj jeszcze niedokończony, jeszcze będzie poprawki tego. Zajazd. Zajazd, no trochę mi nie wyszedł, bo to był bardziej skupiałem się na tym, żeby on był. No i tu widzicie do karczmarza, wiem, że to było bardziej tutaj w lewo się szło do karczmarza, ale never mind. Tu się biją po mordach, tutaj Shani siedziała, tutaj ogólnie ludzie siedzieli, wszyscy fajnie się bawili i git było. Idziemy dalej. Tutaj takie wejście, żeby można było sobie obejrzeć. Tam, tutaj z tej strony posadzę trochę drzew, bo jest pusto naprawdę, a z tej strony już tak niezbyt. No taki z drewna, bo tam w sumie też był. Wiem, że ogólnie tak naprawdę tutaj były takie wielkie drzwi, ale że w Minecrafcie ich nie ma, no to zrobiłem sobie taką kratę po prostu, żeby było w sumie ładniej dla mnie i estetyczniej. No i tak, teraz może chodźmy w stronę domu Oda. Co graj Wiedźmina powinien kojarzyć Oda.
Przyszedł do niego właśnie tak tędy. Jeszcze jedno, nie pomylcie tego z człowiekiem. To jest strach na wróble. No tutaj tam taki oda, taki malutki, miał być po prostu domek. Jeśli nie wiecie, co to jest, no to chcę wam powiedzieć, że to są, można powiedzieć, przy łóżku, chyba to było z prawej, oda były takie skrzynie z warzywami, owocami, i to właśnie ma symulować taką skrzynię z owocami i warzywami. Półpłytka i melon. No. Tu trzeba było pokonać dwa hespory. Tutaj nie wiem, po co jest, ale to było w Wiedźminie, tutaj coś takiego, tu pies Oda tak ja co zrobiłem. A teraz już polecę. Tutaj jeszcze zaludnię drzewami, bo to naprawdę jeszcze mi zajmie dużo ten projekt. Czekajcie. Czy muzyka? Muzyka nie jest. No i tutaj mamy takie... Tutaj drzwi powinny być. Nevermind. Później to naprawię. Są takie opuszczone domki, taki zwykły domek. A z drugiej strony jest opuszczony domek, zniszczony, to ma symulować, wiecie, takie burdel taki, wszystko porozwalane, to ma symulować zgaszone pochodnie. Więc <laughs> odczepcie się ode mnie. Może chodźmy w stronę domku Abigail. No bo dobra. Nie, najpierw polećmy w stronę... Tutaj są jeszcze takie domki, tu jest droga do jaskini. Tutaj jest kryjówka salamandry. Nie mogłem inaczej zrobić, bo tutaj naprawdę na super płaskim ciężko było zrobić ten tunel, który prowadzi do właśnie do tej jaskini. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Tutaj mają... Wiem, że tu był Świętego Powietrza chyba obelisk do nauczenia się, ale ja tu zrobiłem znak Igni. To ma symulować obelisk znaku Igni. I tu mamy takie... No nie wiem czemu, podoba mi się to wejście, naprawdę nie wiem czemu. Taki materiał, tu taki garniec, że czary czyniła. I tu takie przejście, żeby nie musieć tego niszczyć. Bo razem z Wesołem i Limakiem sobie urządzamy tutaj taki turniej, nie? Igrzyska Śmierci. I tutaj taka aparatura z kremorem wyniesiona. Tutaj w sumie w skrzyniach nic nie ma. Po prostu takie to miało tak symulować i tutaj już możecie spojrzeć, że w tę stronę jest tu właśnie wejście kryjówki salamandry. Dobra, lecimy dalej. Tutaj taki opuszczony domek. Tutaj gdzie są na przykład czarna wełna jest przy drzwiach czy w oknach, to po prostu to jest dom, do którego nie możemy wejść. Tak to symuluję.
Wiem, może wejść między drzewami, ja tak wolę drogą. Tutaj też nie można po prostu wejść. To jest takie... Nie chciało mi się ich wszystkich, tak wiecie. O, i tu już jesteśmy w wiosce. I pierwszy błąd, jaki możecie mi wypomnieć, to jest to, że to jest dom wielebnego. I dom wielebnego powinien właśnie stać tutaj, gdzie jest kościół, a nie tutaj. <laughs> To mi możecie, przepraszam, wypomnieć, ale zorientowałem się dopiero, jak wybudowałem kościół i nie chciałem się go przenosić. Może kiedyś przeniosę, jak będzie mi się nudzić. Tutaj taki bezsensowny domek. To jest dom Wesny Huto i to wszystko tego. To jest, no ogólnie kościół. Tutaj zejście, to jest sarkofag. Pochodnie, nie wiem po co. No i tutaj takie ogólnie. To jest dom wielebnego, a tam jest, nie ma ogólnie. To jeszcze po naszych walkach. Muszę was przeprosić. Gdzie to jest? Teraz z nowym update'em będzie podobno ma zostać nowe rodzaje zombich, z czego bardzo się cieszę, gdyż do tego tekstury paka, co my tu robimy, przydadzą nam się więcej mobków. Bo to będzie tekstura pack, który będzie, że tak powiem, spróbujemy zrobić z tego escape'a i zamienimy tekstury niektórych potworów, załóżmy szkieleta, na łucznika salamandry. Jeśli wiecie, o co chodzi, no to dobrze, a jeśli nie, no to lipa. To jest droga, to jest wejście do ogólnie do Wyzimy, ale to jeszcze tam nie jest skończone. To jest brama kupiecka, o ile pamiętam. To jest młyn, to jest po prostu mur. Mięso pięciorem, to ogólnie <laughs> wiem, że zbroja, ale można sobie pomyśleć. Bo tu jest <clears throat> mięsko, rybki kupić można. Tutaj takie, to jest wioska rybacka. To takie pierdu, pierdu domki. Tutaj są towary Haren w rogach, które mieliśmy ratować przed utopcami. Tutaj już jest dom samego Harena. Nie są jakieś specjalne, po prostu patrzyłem, że po wejściu był piecyk, łóżko i skrzynie takie. Wiem, nie wypominajcie mi, że widać bedrocka, że to jest takie płytkie. No sorry, no robię to na super płaskim. Tu jest wejście też do Wyzimy, to już uległem, zrobiłem takie drzwi. Nie wiem czemu podoba mi się ten widok, nie wiem czemu. Tutaj taki też opuszczony, nie, to jest akurat zwykły domek. Ja im wypomnę, że na tej mapie nie niszczy się klocków. Potem mi mówią, że to ja chodzę po domach, a to oni kurde mi... Aż nienawidzę tego stawiania bloku, muszę wam powiedzieć. To jest bardzo fajne, ale niestety... Oj, czekajcie. Timeseta. Tutaj jest kapliczka Wiecznego Ognia, to jeszcze zmienię potem. Tutaj ogólnie takie ognisko, świnka won. I tutaj jest droga do krypty, w której mieliśmy odstraszyć gulę. Tutaj jeszcze ją troszeczkę... Muszę tutaj wziąć sobie trochę pochodni. Jest tu ciemno. Tutaj też ogólnie Ilza.
Wiem, tu będę musiał jeszcze zrobić drogę w tamtą stronę i tu takie przejście. Wszystko się zrobi się i tutaj ogólnie był tego krąg wiecznego ognia, ale postanowiłem zrobić tutaj takie, po prostu taki grób. Nie owijać w bawełnę, potem to się naprawi, bo to jest na razie prototypowa mapa. Ja jeszcze będę dużo, dużo robił z kolegami. Na razie tylko Wesoł mi pomaga, Limak się jak zwykle opierdziela. Mimo że Wesoł nie grał w Wiedźmina, pomaga mi bardzo. Ja mówię, co ma robić, on to robi, pomaga wszystkim, a Limak praktycznie nic nie robi. Czekajcie, jeszcze tylko, dobra. Oj, tu się chunk nie załadował. O, brzydki chunk. No. Tutaj spotykała się ogólnie Mikula, to było wejście do Wyzimy handlowej, jakby spojrzeć na mapę, jeszcze nie jest gotowa, więc tym się na razie nie przejmujcie. To był młyn tam, to jest takie wejście też chyba do Wyzimy handlowej. Czekajcie, save and quit, bo niestety muszę robić takie czasem. Tutaj ogólnie takie towary to jest gdzie kumpla Roywardyna trzeba było znaleźć. Nie robiłem tego jeszcze, bo w sumie niepotrzebne mi to było, to tylko takie dla zrobienia. Tutaj ogólnie zrobiłem takie wieże, bo to ogólnie było na mapie, więc warto było zrobić. I tak, zacznijmy może od miejsca, w którym ogólnie zaczęła się cała fabuła gry, więc ja zrobię cięcie i zaraz do was wrócę. Witam już was po krótkim cięciu. Jak widzicie, jesteśmy w lożku miejskim. Tak. Tutaj zaczęły się, przepraszam, powiedziałem fabułę gry, a to chodziło o fabułę rozdziału. Tutaj zaczynamy rozdział drugi. Przepraszam, muszę tutaj, pamiętajcie, musieliśmy pobić gościa i tu potem zejście do kanałów. Kanały nie zajmowałem się z nimi, tu będzie muszę jeszcze dokończyć w tę stronę. To jest takie długie, bo chciałem, żeby to właśnie szło dokładnie, nie dokładnie, tak tego, tylko żeby po prostu były te lożek. Potem jeszcze będę powiększał. I tu widzicie, to jest problem, boli dziura, a zaraz się kończy. Jak widzicie, tu jest wejście takie, tutaj jest miejsce na czułkę z rozdziału trzeciego. Ale tym się nie przejmujemy. I tutaj tam się zabiło króliczka i tu się wychodziło i jak mówił, dzielnica klasztorna. Jak pierwsze może tutaj detektyw Raymond Marlowe. Się taki domek, zwykły domek po prostu, taki detektywa. Tutaj te domki są takie kolorowe i kamienne z powodu tego, że tutaj Wesoł robiłem, mu zleciłem, żeby robił te domki, a to jest naprawdę nudne. Więc powiedziałem mu, żeby mógł sobie zrobić jakie chce te domki, więc sobie zrobił. Dobra, chodźmy dalej. Chodźmy w tę stronę. Tutaj już, tutaj to byli właśnie ci, no. Tutaj zakon pancerzy, to jest klasztor. I tutaj taki kanałem, bo to było ogólnie takie zejście. Znaczy tam się nie schodziło, tylko były taki luk na tamto. O, i tu jest takie ładne zejście. Tu się jeszcze coś porobi, bo to jest puste, jak nie wiem.
No i tak, tutaj mamy dom herszta Baraniny. Nie jest on jakiś taki wielki, fajny, po prostu ma być. Tutaj mamy slumsy, tutaj się z Vincentem spotykało, tu ogólnie nie można, już widzicie, wejść. Czekajcie, wezmę tylko... Tak zrobię. O, git. Co dalej? Karczma Miś Kudłacz. Dobra, już nie będę komentował. To ogólnie nie postarałem się niestety do niej, po prostu tutaj się po mordach lali, tutaj takie... Tutaj karczmarz był ogólnie. I tutaj takie wejście i tutaj był Kolman i Baranina. Chodźmy, lećmy dalej. Tutaj nie będę was oprowadzał chapterowo, tylko teraz tak przy okazji. Tutaj mamy wejście na cmentarz miejski, tutaj grabarza. No i tutaj mamy ogólnie ten cmentarzyk, nie jest on taki duży jak tego, ogólnie to było, ale tu będzie zejście do krypty, dopiero będzie robiona, będzie w obróbce. I tutaj jest bardzo przydatne, kiedy na przykład gramy w igrzyska, no to tutaj na przykład można się fajnie wspiąć. Znaczy to nie jest ogólnie to, gdzieś tutaj, o tutaj. Widzicie, można się wspiąć, tutaj ładnie kampić. No tu jest ogólnie, tam będzie wejście na wyzimę handlowej, ale to na razie jeszcze nic. Teraz pójdźmy do... Widzicie, trochę nam to zajęło. Możecie myśleć, że to jest malutko, ale naprawdę to się dużo czasu na tym spędza. Tutaj takie... Pozwoliłem Wesołowi, żeby dekorował sobie domki. On zrobił niestety takie... No mi się bardzo podobają, jemu też, ale zbyt nowoczesne jak na średniowiecze. Ale jeśli ktoś chce, może się inspirować tymi domkami, bo ogólnie bardzo są fajne. Polecam. Tutaj takie o, widzicie, schody. Nie wiem, czemu podobają mi się te schody. Są bardzo fajne. Tutaj takie bezsensowne domki są puste. Tutaj mamy szpital Lebiody. O, i tutaj mamy właśnie, tu się chorzy leżą. To jeszcze trzeba będzie zrobić, bo pustko. Tutaj chorzy, tutaj jest ołtarz Melitele. To ogólnie wiem, trzy kobiety, ale ja wolałem takie trzy ludziki, możecie zobaczyć ręce, brzuch, nogi, noga i głowa. I to są trzy postaci. Tutaj ogólnie wykonywaliśmy sekcję zwłok. Nie będę zdradzał, bo jak ktoś może nie grał zbytnio, to... Tak zbytnio. O, i tutaj, jeśli chcecie wiedzieć, co to jest, to po wyjściu tutaj trupy wrzucali. Tu był taki wielki odór, taki ble. No i wykonałem z cząsteczki ognia do zrobienia takiego smrodu właśnie. I nawet fajnie mi to wyszło. Tu mamy... Tutaj ogólnie byliśmy z Vincentem Mason, tam jest wejście do chyba Wyzimy handlowej. Ale to dopiero będzie w obróbce. Dopiero wam później pokażę, kiedy indziej. Tu mamy dom Pasera Talara. Niestety pamiętam, wiem, że było wejście i on szedł w tę stronę. Niestety tu jest mur, więc zrobiłem go w tę stronę. Mam nadzieję, że się o to nie obrazicie.
To jest, mówiłem, dopiero wersja, faza bety. Nic będzie do robienia, co to są puste domy ogólnie. Tutaj handlarz książkami, to potem zrobię jeszcze skrzynię z handlarzem kwiatami. To rzeczy to jest wąż Eskulapa. Zresztą sam chciał zrobić swojego węża, ale <laughs> postanowiłem, że wąż niestety jego zajmował za dużo miejsca, więc zrobiliśmy takiego ludzika. Tu jest dom Shani, o ile pamiętamy. Jeszcze go troszeczkę trzeba będzie udekorować, ale to chyba zlecę Pawłowi, ja będę robił resztę. Tutaj taki chyba... Aha, to jest dom Kalksteina. Taki w ogóle, nie no, mało tutaj będzie musiał zrobić jeszcze teleport, będę wyjaśnił wam, o co chodzi. Tak, tutaj taki ogólnie, tutaj taki dom Vivaldiego. Ogólnie Vivaldi miał... O cholera. <laughs> Czekajcie, krótkie cięcie zrobię. Wracam po krótkim cięciu, sorry, musiałem skończyć ten dach, bo niestety go wtedy nie dokończyłem. Dobra, sorry, krótkie cięcie było. Coś mi się z mikrofonem stało niestety. I tutaj nie będę już od drugiej strony tu się wchodziło, tu był... Zrobię jeszcze dom elfa, półelfki. To już nie będę wytłumaczył, bo to było zadanie poboczne. Tu ogólnie taka droga, tutaj... No widzicie, wszystko faza beta. Tutaj jeszcze zrobi się krasnoludzkiego kowala, bo wiem, że on tu jest. A te uliczki zostały zbudowane z powodów naszych właśnie zawodów. Te domki były na spontanie budowane, więc czekajcie. Kanały i jeszcze co teraz, za co teraz się wzięliśmy, to jest grobla. Nie wiem czemu, ale też bardzo lubię przychodzić tutaj na groblę, bo ten widok tutaj tego całego osu jest dla mnie superowy. Tu jeszcze wieżyczka, będę chciałem, chyba tak ją obłożę płotkami, bo w grze było właśnie tak też, że była ona w trakcie budowy. I taki domek rybacki to jeszcze robię, jak widzieliście. Tutaj takie, no robię te całe jezioro, tutaj wszystko trzeba będzie jeszcze zrobić. Tutaj będzie wejście do starej Wyzimy, jeszcze jej nie robię, ale to mówię wam, że zrobię starą Wyzimę, bo chcę zrobić całą Temerię, w sensie zrobię też bagna i te inne też rzeczy, nie? To będzie, więc to dużo roboty jest, ale mam nadzieję, że moglibyście mnie wspomóc w tym, dopingując mnie jakoś, zachęcić, bo czasem nie mam do tego ochoty, ale naprawdę chcę to zrobić, więc... Czekajcie. <laughs> TNT, dynamite, TNT, and I win the fight. You. <laughs> No chyba to jest na tyle z Mother of God.
<laughs> Wesoło. No tyle jest teraz tego. O, tu jeszcze nie pokazałem. Tu taka droga i tu jest takie brama, dzielnica nie ludzi. No, praktycznie mogę już skończyć ten odcinek. Mogę wam pokazać tak z góry trochę, proszę. Nie będę na razie za co zamierzam planować. Jeszcze zanim skończę ten odcinek, jedną rzecz wam pokażę. Na pewno nie wiem dlaczego, ale lubimy to spałem takie wziu, oj, czekajcie, takie wziu, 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 wziu. A zobaczcie w dół. Jeśli tak jest ciemno jeszcze, no to bo teraz to chyba widać, ale jak jest ciemno na dworze, to nie widać dna. To tak jakby nie było widać dna i to jest superowe. Tutaj nie wiem, co tutaj zrobiłem, bo tu w sumie nic nie było, nic tu Geralt nie wchodził, więc tu będę musiał wyrównać coś w tym rodzaju. Tu zrobię całe to jezioro, tutaj jeszcze domek, potem będzie tam będą bagna. Więc to trochę potrwa, więc ale w sumie skończę ten odcinek tutaj na grobli. Albo tutaj przy... Niestety, jak mówiłem, miałem internetu, skina też nie. Możecie pisać do mnie, czy coś tam mogłem pominąć. Mówił Miki. Komentujcie, jak chcecie, możecie też subskrybować, jeśli chcecie więcej zobaczyć. Nara.